Jesteśmy pierwszy dzień na Gardnie. W tej chwili siedzimy sobie na tarasie. Jeżeli ktoś mi się zapyta, skąd mam taką zajebistą czapeczkę, to chciałem powiedzieć, że to jest podarunek od McLarena. Po prostu trzeba oglądać Formułę 1, to byście wiedzieli, w którym momencie w telewizji występowałem i mi tą czapeczkę dali. A teraz zapraszam na swoje intro. Gorąco jest, że się po prostu w pale nie mieści. Ej, Karpatos i Rodos przy tej gorączce to się umywa. Powiedzieć, że wszyscy sobie odpoczywają na tarasie. Łącznie ze Sławkiem, który odpoczywa na tarasie <laughs> inaczej niż wszyscy. Voila. Holenderką. Dwie najbardziej zajebiste Holenderki na Gardnie. Damiano w swojej życiowej pasji kręci, przykręca śrubki, śrubeczki.
Uważaj, jest kamera wśród zwierząt.
Tu teraz widzimy słynny piecyk, na którym mają powstawać najlepsze placki na Gardnie.
Nie, no piecyk dopiero będzie.
Słucham?
Słuchaj, żeś zawalczył.
Tak, dokładnie.
Dwa sześciopaki poszły.
<laughs> Nie, nie, prezes kłamie troszkę, nie?
Tak.
11!
<laughs> Kurde, brakło jedne.
No, Dokładnie, prezes za mało alkoholu przywozi w ogóle, bez sensu.
Cześć, piwo, ładuj tam tacie piwo, tylko żeby nie wypił za dużo.
Gdzieś tutaj jest, tutaj na dole, w piasku.
A nie, chcę tą spychaczkę.
Tak, to się zrobiło z balonem.
Była taka łąka umajona, nie? Co prawda już jest czerwiec, ale...
Ej, to zaśpiewaj, chwalci łąki umajone.
No to już dzisiaj od rana śpiewał, kiedy ranny.
No właśnie nie śpiewałem.
Teraz jesteście na mnie skazani.
Tomek, jak najszybciej musi się teraz roztego, bo nie będzie niósł baldachin w procesji i...
Tak, już tutaj właśnie szykuję do tego, do ryzyka ten ołtarz.
A jakby się ktoś pytał, skąd mam taką zajebistą czapeczkę, to chciałem powiedzieć, że nieważne to jest, skąd mam zajebistą czapeczkę. Ale ważne jest to, że za chwilę po obiedzie ruszamy na wodę. I to nie będzie tak, że my ruszamy na wodę sobie sami. Tam będzie Adam Mróz, będzie Oshi, będzie Tadek Leszek, będzie Tomasz Mielcarski, będzie Tomek Sobkowiak. Kogo jeszcze nie wymieniłem? A kurde, no Joanna, Damian.
Damian będzie i będzie jeszcze dentysta.
O, no proszę bardzo, tak, będzie Mateusz. Może będziemy dzwonili do Głuszyńskich Koksów, bo tu Tomek Kucharski gdzieś się kręci w pobliżu Rowów. Także zadzwonimy za chwilę do niego. No i po prostu ruszymy wszyscy. Ruszymy wszyscy do boju, ale wcześniej musimy sobie coś zjeść, jakiś dobry obiad u Biernackich.
Tak?
Ja ostatnio tu walnąłem na Gardnie co najmniej 72 km na godzinę, ale wtedy nie miałem włączonego zegarka. Ale czułem, że tyle było.
A ja to widziałem, bo ty zazwyczaj masz takie coś, że ty największe prędkości robisz wtedy, kiedy masz wyłączony zegarek albo go zapominasz.
Teraz się nakremowałem, a to nie dlatego, żebym przeciw słońcu, nie? Tylko się nakremowałem, żeby szybciej mi wiatr owiewał. Bardziej aerodynamiczną sylwetkę, żeby miał na wodzie.
W stepie szerokim, którego okiem nawet sokolim nie zmierzysz. Wstań, unieś głowę, wsłuchaj się w słowa pieśni o małym rycerzu.
Ja się cieszę cieszę się bardzo, że dzisiaj miałem okazję popływać wreszcie z prezesem.
Cztery browary jeszcze prezes, to wtedy możemy ci opowiedzieć, kurwa, pół życia, nie?
Bo wkurwiłem się na Sławka i...
Bardzo drogie rzeczy. Polecam.
To jest tylko dla bogatych.
Jeszcze ten, u ciapusów chciał kupić, nie? Naprawdę.
To robimy sobie teraz taką małą imprezkę.
Nareszcie się delektujemy naszym pięknym salonem.
W windsurfingowym pytaniu na śniadanie mamy dzisiaj Adama Mroza, któremu zrobiliśmy jajecznicę oraz pomidorki. I Adaś odpowie na parę ciekawych pytań.
To są jajka na szynce zapiekane.
A to przepraszam, to są jajka na szynce zapiekane. Jesteśmy w tej chwili we Władysławowie. Samochód żeśmy musieli zostawić na przedmieściach Władysławowa, bo tutaj, jak widać za mną, jest po prostu gigantyczny korek.
Za tobą, przed tobą.
Wszyscy nagle się rzucili na jakiś długi weekend czy coś takiego. Ja nie rozumiem, czemu ci ludzie nie mogą zostać w domu, na działkach, czy oni nie pływają na windsurfingu, na kitesurfingu większej, bo to nie widać, żeby mieli deski. Po prostu przyjechali sobie, kurde, nad morze. Ludzie, zostańcie w domu, na działkach, kupcie sobie jakąś działkę, podlewajcie ją, a nie jeźdźcie w takie miejsca, gdzie będziecie przeszkadzali prawdziwym ludziom morza. Prawda?
Prawda.
To mówiłem ja, prezes.
A my sobie do hydrosfery wejdziemy. Ty pianki!
Ekipa wraca z zakupów. Zadowoleni.
Ciężko.
Proszę, ale ciężkie torby.
Pełne
A tutaj mamy lożę szyderców.
Tak samo jak Ta rurka 27 na przykład jest w odczuciu.
Loża szyderców. Jest tutaj Sławomir Gurdak,
Szerszeń do ciebie podleciał.
Adam Mróz, Tomek Mielcarski, największy z tych szyderców, czyli z nich wszystkich, Oshi.
Witam, witam.
Oshi, powiedz coś do kamery. Takiego, żeby jakiś przekaz swój życiowy powiedz.
Ja bym skomentował żagle Gana na przykład.
No, dobrze mieć gany, bo wtedy można wszystkie niepowodzenia zrzucać na gany.
O, a tu mamy przedstawiciela głuszyńskich koksów. Powiedz coś dla Agnieszki, bo ona pewnie będzie chciała to oglądać. Jakiś przekaz unilateralny. Jak lepiej tu jest niż na Głuszyńskich?
Na pewno lepiej, bo na razie coś wieje, u nas nie wieje.
No i bardzo, i bardzo dobrze.
Pozdrawiam Agnieszkę moją.
Tak. <laughs> Ale nie.
Do zobaczenia na wodzie gdziekolwiek. Znaczy ja na pomoście.
Ona plażuje, a my już będziemy, a my będziemy pływać.
Wszystkie pomosty zwiedzam.
A tutaj mamy Adama Mroza, jednego z najszybszych Polaków w Polsce i najszybszego iceboardzistę na świecie. I Adam Mróz jest dla nas wyznacznikiem, czy wchodzić na wodę, czy nie wchodzić na wodę.
Już wchodzić, prezes, nie filmuj, tylko pływaj, o tak powiem.
Adaś, jakbyś nie miał co robić, to takluj mi tego wektora.
Tu mam Osiego. Na zoomie.
No Adam z Osi.
Tylko oni pływają.
7-8. Jak to mawiał świętej pamięci Lechu Powolny, sztuka jest pływać jak jest wiatr.
Ja się
Narta gwizda, tylko narciarz.
<laughs> Josi, zawsze musi mi spierdolić ujęcie.
Nie ma wiatru. Nie wiatru ani. Mam taką nadzieję, nie? Ale powiem, no 8-6, dusza deska. Chcę się teraz skatować, jak do wiatru, będę miał. Godzina jest
<laughs>